Będę miał stronę za darmo zrobioną. Fajna stronka. <laughs> Jak za darmo i jak 60 sekund, to uczciwa cena, nie? Pytanie, czy sztuczna inteligencja nas zastąpi? Siemaneczko. W tym filmie sprawdzimy, czy można zbudować dzięki sztucznej inteligencji stronę w 60 sekund i to na WordPressie, i to w Gutenbergu. Taka jest obietnica twórców narzędzia ZIPWP. Od dzisiaj mogę z tego narzędzia korzystać, bo dzisiaj myślę, że dosyć duża tura została uruchomiona, czyli mają dostęp osoby, które zapisały się na waitlistę i pokażę Ci, jak to zrobić i sprawdzimy, czy to jest sens robić, czy się opłaca. Przechodzimy do rzeczy i lecimy z tematem. Jeśli nie macie jeszcze na naszej społeczności, gdzie sobie rozmawiamy o takich rzeczach, rozwiązujemy różne problemy, a dostęp jest za darmo, to wbijaj. No i jeśli nie macie na darmowym kursie, no to również wbijaj, linki znajdziesz w opisie. I po potwierdzeniu maila mojego z waitlisty jestem w takim dashboardzie. I tu jak sobie klikniemy teraz See More, no to możemy zrobić trzy strony i tutaj w momencie, gdy sobie klikniemy Manage Plan, to jest więcej opisane, że website'y, <laughs> czyli strony internetowe, o właśnie, to jest bardzo ważna rzecz, te strony ja tworzę na rynek polski, więc będę komunikował się po polsku i oczekuję polskiej strony z polskimi wyrazami i z polskimi zdjęciami. Także żartuję z polskimi zdjęciami, ale generalnie sprawdzimy, jak to działa oczywiście po polsku, bo większość osób, z którymi ja mam kontakt, kursantów i tak dalej, działają na rynku polskim. No i tutaj mamy informację, co możemy w ramach darmowego planu zrobić, a tutaj mamy informację, co możemy w ramach płatnego zrobić i taką cenę będziemy mieli lifetime, czyli nie będzie podwyżek, ale musimy ją płacić co roku i ta cena to jest teraz. Tak mi się mocno wydaje, że ona zniknie, bo to jest founders offer. Aczkolwiek nie wiem. I jak klikniemy na normalny cennik, to mamy tutaj płatność miesięczną i po prostu jak zapłacimy za rok z góry, to mamy taniej i płacimy 490, no prawie 600 dolarów na rok, nie? Więc teraz się opłaca wziąć to za 399 dolarów, jeśli to będzie fajne i będzie robiło robotę i będzie się zwracało. Link znajdziesz oczywiście w opisie. A tutaj nie ma tej oferty, która jest przed chwilą, czyli tej za 399 dolarów. Taka ciekawostka. Ciekawe, czy to tylko na początku. Więc tak, jeśli chodzi o ceny, to tak to wygląda. Więc my postaramy się zrobić polski cebula deal, czyli zrobimy stronę za darmożkę i wyniesiemy ją na naszego WordPressa, żeby ta strona nam nie wygasła i będziemy cieszyć się stroną stworzoną w Gutenbergu za pomocą Astry i Spektry. No dobra, to lecimy z tematem. Więc ja bym chciał wrócić do dashboardu. Oto jestem. No i tutaj mogę stworzyć stronę od nowa, no ale to jest bez sensu.
A tutaj mogę stworzyć complete website. Ciekawe, co to znaczy custom website. Niedługo będziemy wiedzieli. Na razie chcemy stworzyć stronę internetową. No i tutaj możemy wybrać, z jakiej branży. Ja stworzę stronę biznesu i bym chciał, w momencie, gdy kliknę inne, to się coś dzieje? Nie. Więc stworzę stronę biznesu i bym chciał, żeby strona była po polsku. Ok, wspaniale. Powiedzmy, że to będzie łatwe zadanie, czyli strona dla usług kosmetycznych, więc stosunkowo prosty temat, bo wcześniej chciałem, żeby zrobił mi landing page, który będzie sprzedawał mój kurs nowy o tworzeniu platform kursowych, ale mu nie to poszło troszkę, więc tutaj lecimy, żeby było łatwiej. Ok, no i teraz lecimy dalej. I czym jest opalanie natryskowe Grudziądz i mam to opisać. Będę sobie pisał po polsku, mogę użyć AI w tym momencie. Natomiast ja użyłem czatu GPT. Ok, to są moje prompty, czyli napisałem, że chcę stworzyć stronę biznesu salonu kosmetycznego, napisz mi dokładny opis strony, chcę wkleić go do edytora AI, czyli mówię mu zgodnie z tym, co się dzieje naprawdę, że chcę po prostu to stworzyć dzięki AI-owi. To być może, wiecie, dogadają się jak kuzyni AI z AI-em, nie? Utwórz prompt idealny dla sztucznej inteligencji, napisz prompt jak ekspert od AI z 20-letnim doświadczeniem. <laughs> No i taki mem mi się przypomniał, że ktoś miał napisane, że naprawiałem komputery już od 100 lat czy od 150. <laughs> Daj mi znać, na jakie pytania powinien odpowiedzieć Ci dokładnie, żeby prompt był najwyższej klasy. Ja powinienem odpowiedzieć na jakie pytania, więc tutaj, wiecie, zagadałem do czatu, żeby mi podpowiedział, jak ja jako amator mam tu napisać tego prompta. No i zadał mi bardzo wspaniałe pytania, takie jak jakie są ceny, jaka jest lokalizacja, co jest dosyć mądrym posunięciem, więc ja mu pod jego pytaniami odpowiedziałem, zawsze tak sobie wklejam. I tutaj mam jakiś opis, który się wygenerował. Nie czytałem go, szczerze mówiąc, no bo wiecie, żyjemy w erze sztucznej inteligencji. Musimy być odmóżdżeni i bezmyślnie to kopiować. Zgadza się? A nie przecież czytać i analizować. To oczywiście wiem, że jestem w internecie, więc muszę powiedzieć, to była ironia alert. Nie? Nie rób tak. Sztuczna inteligencja ma nam pomagać, a nie nas odmóżdżać. Chociaż na pewno troszkę będzie nas odmóżdżała, bo nie musimy już tyle wymyślać i tak się bardzo głowić. Super! Mobilna kosmetyczka, nie ma żadnego zdjęcia. Dobra. Okej, więc albo napiszę beauty salon, albo spray. To będzie opalanie natryskowe. Zobaczmy, co się wydarzy. Okej.
Dobra, tutaj mamy coś. Chciałbym polskie karnacje. Nie żeby coś, ale tutaj my sobie działamy u nas na wsi w Grudziądzu, nie? Wiecie, o co chodzi. No dobra. Troszkę zdjęć mi brakuje. Już taki pierwszy minusik AI-a, ale wiemy, we fazie beta i nie ma co dużo wymagać, nie? Teraz było cięcie, bo wpisałem 2 miliony wyrazów i żaden nie pasował, w sensie nie wyszukiwało mi obrazów. Wpisałem opalania natryskowe, potem po angielsku opalania natryskowe, potem beauty salon i pokazał mi się salon. Okej, dobrze, mamy jakieś tutaj coś niezwiązanego z opalaniem natryskowym, tylko bardziej z beauty. No ale polećmy, powiedzmy, że sobie zmienimy obrazy. Te generyczne obrazy w tych sztucznych inteligencjach WordPressowych, podobnie jak z Kadence było. Na końcu pokażę Ci film, jak to generuje Kadence. Generował jakiś czas temu, ale jeśli jest nowy film o Kadence, to ten Ci się pokaże na końcu, albo na końcu tamtego o Kadence. W każdym razie Kadence też stworzył AI i też mi się średnio podoba, bo już widzisz, że tu mi się średnio podoba. Tutaj podaję swojego maila, tutaj mogę podać na przykład YouTube'a i inne social media. Ja podam na razie tylko YouTube'a, dobra? Klikam Continue i teraz tworzy mi się strona internetowa. Wspaniale, mobilna kosmetyczka, opalania natryskowe, serwis 1, serwis 2, opinie. Tu całkiem spoko to wygląda. A nie wiem, czy ja podałem kolorystykę. <laughs> Bym musiał zobaczyć ten opis AI-owy. O, tutaj coś takiego nietypowego się dzieje, nie? Więc no widzę, że podobnie to działa do Kadence. No bo jak ma działać tak naprawdę? Tworzy się po prostu jakieś coś w oparciu o przykładowe bloki. No ale wszystko mam po angielsku, nie? Więc mnie to nie urządza, bo jest o nas, a już widzę, że jest po angielsku. I więc sobie zaraz coś wybiorę i kliknę OK, nasze usługi. Dobra, <laughs> bardzo fajnie pani taka covidiańska była. Tutaj jakaś fotowoltaika. No kurczę, jest grubo. Gdyby to miał być gotowiec dla klienta, to lekka lipa, nie? Bo wiecie, to opowiem wam anegdotkę, jak ta minuta leci. My tworzymy strony dla klienta po to, żeby klient nie musiał jej robić, żeby oszczędził czas, żeby miał to profesjonalnie zrobione, więc jeśli tworzymy stronę za pieniądze, no to klient sobie może sam taką wygenerować. A w momencie, gdy może sobie sam taką wygenerować, to jak my mamy, czy to na kursie gotowe WPziom Cloud, czy też my w firmie akurat budujemy potężną bibliotekę w tym miesiącu i w następnym, więc ona też dojdzie do kursowych cloudów, czyli gotowych bloków i one będą podzielone na branże. My sobie je dzielimy na branże, bo mamy dużo projektów w firmie, teraz robimy z bardzo różnych branż i to się napędza. Im więcej projektów robimy, tym mamy więcej rzeczy w chmurze, więc mamy fajnie zrobione bloki, które są po polsku. Możemy tekst zmienić oczywiście za pomocą AI albo przetłumaczyć tak jak tutaj za pomocą API tak naprawdę, więc to nie jest aż taki duży problem, ale ta generyczność i zwykłość tego powoduje, że póki co Tak średnio bym powiedział, tak średnio bym powiedział, nie?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Ok, poczekamy jeszcze chwilkę i zobaczymy, co tutaj się wydarzy wspaniałego. Dobra, mam 100%, mam fajerwerki. Mogło to trwać około minuty, może troszkę dłużej. Tu mogę się zalogować do mojej strony. Wspaniale, więc zaloguję się od razu. No i teraz jestem na stronie, ale muszę napisać OK, że tutaj nie ma być live traffic. No dobrze, OK, nie będzie live traffic. O, kolory się pojawiły jakieś trochę inne. Makijaż profesjonalny. O, jest po polsku. Dobrze, zwracam, przepraszam, zwracam wam honor, jest po polsku. Myślałem, że na miniaturce było po angielsku na wizualizacji. Jesteśmy mobilną kosmetyczką specjalizującą się... Nie, no ligowo, jest po polsku. Bardzo mnie to cieszy, bardzo fajnie. Tutaj trochę lawyer <laughs> wszedł, nie wiem dlaczego. To wygląda jak tutaj prawnicy, nie? Coś tutaj się powydarzało złego. Ale ogólnie spoko, fajna stronka. <laughs> Jak za darmo i jak 60 sekund, to uczciwa cena, nie? Można tutaj trochę pozmieniać. Więc no dobra, zwracam troszkę honor tutaj. Jak po polsku zobaczyłem te teksty, to jest lepiej, nie? No więc kwestia pewnie dopracowania tego promptu, no ale jest grubo, podoba mi się. No troszkę się zajarałem, widać, nie? Że tutaj testuję na żywo i się zajarałem. Więc ciekawe, ciekawe. Chyba zaraz tutaj kolejne 400 dolarów poleci i będziemy lecieć z tym tematem, nie? A tak naprawdę to nie wiem. Pomyślę nad tym. Aczkolwiek, no tutaj dobrze to wygląda. No wiem, że już mówiłem to, nie? Ta strona jest generyczna. No jest jeszcze tutaj dużo do pracy. To nie jest tak, że kasujemy piątkę za tą stronę i tutaj zarabiamy codziennie jedną taką robimy. Bo jest tutaj jeszcze sporo pracy, aczkolwiek jakaś podstawa. Dobrze, zróbmy cebula deal i przenieśmy to. Ja zrobię to za pomocą WP Vivid Backup Pro i link znajdziesz w opisie do tego, żeby kupić Pro za małe pieniądze z mojego sklepu, ale możesz to zrobić też za darmo wtyczkami, nie musisz tak jak ja. Ja mam po prostu licencję lifetime, więc sobie korzystam unlimited, ty też możesz mieć. Natomiast można to zrobić chyba zwykłym WP Vivid też gdzieś coś pobrać i skopiować albo All One Migration, więc to nie musisz tej wtyczki kupować ze sklepu, nie? Mi tak po prostu najwygodniej, pokażę Ci, jak to zrobić. Więc ja chcę się zalogować, ale to jest dla Ciebie nauka, żeby nie kasować tego, bo nie pamiętam, jakie jest hasło oczywiście. Ja poszukam w mailu i do Ciebie wracam. Nie powiedziałem Ci najważniejszego, jak to wygląda od środka i pokazuję Ci to. To jest motyw Astra.
Tutaj mamy dashboard, więc jest Asterka. Dodatkowo jest wtyczki, to mamy tutaj SVG Support, czyli tutaj dzięki temu można albo wpisać jedną linijkę kodu, albo właśnie taką wtyczkę zainstalować. No to dzięki temu możemy dodawać media SVG. No i jest tutaj Spectra, czyli to jest dodatek do motywu Astra. Znaczy nie tylko do Astry, ale z Astrą działa najlepiej. No i ten właśnie zestaw się instaluje i tylko tyle wystarczy, żeby mieć po prostu tak wyglądającą stronę. Więc tak to wygląda od środka. Jestem na WordPressie, wrzuciłem sobie WP Vivid, czyli jeśli ty kupisz ze sklepu, to utworzy się automatycznie ticket i ja ci wysyłam licencję w odpowiedzi na ten ticket, czyli zgłoszenie takie, więc tam się dzieje taka automatyzacja i ja ręcznie ci generuję licencję i ty wklejasz sobie tutaj. Klikamy Activate. No i potrzebujemy tylko tej jednej rzeczy, więc ja sobie to na szybko zainstaluję i zobaczymy, czy uda mi się cebula deal i czy uda się przenieść. Wysyłam Ci aktualną wersję, nie tą, którą teraz z dysku pobrałem, natomiast nie ma to znaczenia dużego. No i tutaj mam export site, czyli chcę wyeksportować tę stronę, więc z drugiej strony, czyli tutaj mam ad21 ZIPWP, chcę tę stronę zaimportować, czyli tutaj generuję key, OK, generuję key, generuję klucz, albo klikam generate a key. OK, Ctrl C i teraz wchodzę tutaj z powrotem, export tutaj, save. Dobra, więc tutaj jest ta Incredible Website, a tutaj jest mój ad21 ZIPWP. Zobaczymy, czy to przejdzie. Więc klikam Export Now. Oczywiście całego WordPressa chcę. No i to chwilę potrwa, więc ja wracam za chwilę, a u Ciebie ta chwila od razu będzie. No to mamy pierwszy krok w stronę sukcesu, więc klikamy tutaj na drugą stronę i sprawdzamy, czy mamy coś jeszcze. Oprócz Lucky Page mamy Incredible Page. Klikamy Restore. No i teraz, o, PHP 7.4. O panie, kto panu tak to zrobił? I ja wybieram tę metodę, jest troszkę wolniej, ale mniej się razy wykrzacza. Praktycznie nigdy. Zobaczymy, jak to będzie na tutorialu. Zaznaczam tutaj wszystko, że ma się htaccess przywrócić, że mają się usunąć pliki, które są aktualnie i ma się baza danych tutaj również usunąć. Klikam Next. No i jeszcze raz klikam Restore Now. No i teraz chwilkę czekam i będę miał stronę za darmo zrobioną.
Udało się. Bardzo wspaniale. Visit site ZIPWP. No i to jest moja strona za darmo. Ciekawe, jak długo to będzie za darmo, że będzie plan free. Póki co bardzo fajna opcja, natomiast musisz wiedzieć, że AI nie zastąpi cię, jeśli jesteś w miarę kumatą osobą, jeśli chodzi o tworzenie stron, bo zrobienie ładnej strony internetowej to tylko część pracy z klientem i to nie większość, bo większą pracę wykonujemy poza projektem, czyli rozmawiając z klientem, pytając o jego potrzeby i wdrażając mu rzeczy, które są dobre dla jego biznesu, integrację, automatyzację i przede wszystkim praca na podstawie briefu, żeby ta strona zarabiała. Natomiast jest to ważny i pierwszy krok w kierunku tego, żeby to zadziało się automatycznie. Do tego, jeśli ktoś nie ma kasy na profesjonalistę, no to może sobie taką stronę wygenerować i ona całkiem spoko wygląda, ale podobnie mógł zrobić do tej pory z przykładowymi wyglądami. Jeśli my pracujemy, czy to w kursie, czy to właśnie w naszej firmie na Kadence Cloud, no to również sobie generujemy takie sekcje, tylko bardziej dopasowane do briefu, no ale tutaj zadziało się wszystko szybko, automatycznie, więc całkiem spoko. Także nie peniaj, AI nie zabierze Ci pracy jutro, dopiero pojutrze. Jeśli chcesz się przed tym obronić, a raczej na tym skorzystać, bo taką postawę musimy przyjąć i korzystać z dobrodziejstw automatyzacji i sztucznej inteligencji, to subskrybuj ten kanał i koniecznie zerknij sobie Kadence AI, a my widzimy się w kolejnym filmie. Elo!